26 lat prowadzę działalność i 26 lat jestem tutaj w Kępicach. Praktycznie cały czas jestem na ulicy Niepodległości. Prowadzę księgarnię, tak jak widać, jest księgarnia, papierniczy dział, troszeczkę chemii, zabawki, biurowe rzeczy. Jesteśmy taką jedyną chyba jednostką, takim jedyną branżą w Kępicach, bo w Kępicach nie ma branży, jeżeli chodzi o księgarstwo. Widać, że mamy bardzo duży wybór towaru. Dlaczego Kępice? Dlatego, że mieszkam blisko Kępic. Na pewno będziemy do końca prowadzić tutaj w księgarni w Kępicach ten biznes, bo po prostu jestem związana już tutaj z tymi Kępicami i z tym moim biznesem.
Prowadzimy z mężem zakład optyczny w Kępicach. No na pewno jest to lokal dużo większy, mamy większe możliwości pokazania towaru. Widać nas przede wszystkim z ulicy, jak ludzie przejeżdżają, przechodzą. Mamy możliwość większej reklamy. No jest to na pewno dużo fajniejszy lokal niż dotychczasowy, który mieliśmy. Tam miałam mały lokal, 24 metry, tutaj jest dużo większa powierzchnia, 56 metrów, więc na pewno troszeczkę więcej. Tu mamy po prostu więcej możliwości pokazania towaru, więcej nas widać, klienci zaglądają i myślę, że częściej będą przychodzić nas odwiedzać.